Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Mam tutaj kolejną paczkę z prenumeratą z bohaterów i złoczyńców D C, czyli wielka kolekcja komiksów od Hachette. Nadana, zobaczcie, była do mnie trzydziestego czerwca, a ja otwieram ją dwudziestego czwartego lipca. <laughs> Trochę minęło. Wszystko jest tacy, było świetnie zapakowane, trochę się tutaj namęczyłem. Widzę, że komiksom raczej nic nie dolega, wszystko jest ok. Także chyba możemy przejść dalej. Co my tu mamy? pięćdziesiąty trzeci i pięćdziesiąty drugi numer. No nieco cięższy jest ten Batman, ale po kolei. pięćdziesiątym drugim numerem jest Legion Trzech Światów. Od razu nazwiska Geoff Johns i no i George Perez. Tutaj się od razu świetny George Perez rzuca w oko. Już nie żyjący, ale mający rewelacyjną taką klasyczną kreskę. Potrafi dopieszczać te komiksy. Możemy zobaczyć, że jest tutaj ponad dwieście stron. Tutaj jest Starman, niedawno był w Justice Society of America. Komiks zawiera pięć zeszytów Legion Trzech Światów i jeszcze Action Comics, jeden zeszyt. Zobaczmy, jak to się prezentuje. Ja tak prędzej w sumie tego komiksu nie widziałem, nawet nie słyszałem o nim chyba, że wychodził kiedyśkolwiek taka seria, więc to jest eventowe. Tu mamy Legion Superbohaterów, już widzimy tutaj przedstawiciela tejże grupy z przyszłości superbohaterów. Tutaj nawet są. Patrzcie, tutaj jest taki, to też pisał Geoff Johns i to było właśnie w Supermanie. Było na pewno w kolekcjach, chyba w obydwu. To był Legion Superbohaterów i Superman Legion Superbohaterów, coś takiego. No to zobaczmy. Batman i Legion Superbohaterów. No ciekawe. Tak specyficznie ten Batman rysowany. Taka dzika kreska. Tutaj jest ten Starman. Ciekawe, czy to się dzieje w sumie. Nie wiem teraz. Zobaczcie, nie zobaczyłem dat. dwa tysiące ósmy i dziewiąty. Czyli to się dzieje już po wydarzeniach Justice Society of America. O, tutaj jest Lightning Lad. Chyba się nazywa. Świetna okładka. I tu już mamy George Perez, tak, tu już on rysuje. To jest właśnie ta jego kreska klasyczna. Zobaczcie, tutaj są fajne, fajnie mi się to trafiło ogólnie, że to otworzyłem tutaj. Tutaj jest jakby okładka z pierwszego numeru tego Action Comics, gdy wychodził właśnie, gdy debiutował Superman. I tu mamy ważniejsze takie wątki z życia Supermana, to nawet jakieś chyba multiversum trochę, no wiadomo, to jest rozciągnięte na przestrzeni lat, ale zobaczcie, tutaj jest właśnie młody Clark, tutaj ślub z Lois, praca w Daily Planet, tu chyba Lex Luthor zamknięty, chyba że nie. Tu mamy Kingdom Come Supermana, tego to jest chyba z Millennium tysiąc albo milion, coś takiego było w, w ranie Justice League of America. Tu jest taki klasyczny jakby z lat pięćdziesiątych No i oczywiście tutaj Superboy, Supergirl, Steel, Power Girl, tu jest Liga Sprawiedliwości. No i tu oczywiście jest Jimmy Olsen, Perry White, Lois, Superman, czyli Clark. Tutaj widzimy jakieś lądowanie. Kurczę, zatrzymamy się tu trochę na dłużej, lecimy dalej. Fajnie to wygląda. Powiem wam, że to może być dosyć ciekawy event. Dużo tu będzie pewnie się działo. No jest tych herosów napchane. Sam Legion Superbohaterów to jest dziesiątki heroesów, których nazw ciężko się nauczyć, ale może paru tam z nich skojarzymy. No zobaczcie, jak tutaj to jest rozciągnięte. No Braniac, Braniac pięć, to jest chyba właśnie ten Lightning Lad, tu Kameleon. Albo to jest... No dobra, widzicie, miesza mi się. O, to Saturn Girl, łatwo tutaj po tym logo poznać. Prędzej się pomyliłem, jak widziałem Dream, Dream Girl z tą gwiazdką takim na policzku właśnie w, w Justice Society, a tu mamy właśnie, to nie tak miało być. O, tutaj znowu jakaś ekipa, czy to są dobrzy, czy źli, to jest Superboy Prime, więc pewnie to jest jakaś zła wersja super tych przestępców z trzydziestego pierwszego, piątego, czy którego tam wieku są ci bohaterowie Legionu. No ale już nie będę tutaj się za bardzo rozdrabniał. No jest to czytać, zobaczcie. Znowu jakaś rozkładówka, no i cóż, i znowu rozkładówka, no i tak to tworzył. Ojej, nie uwierzycie, znowu rozkładówka. Niech żyje Legion. Świetnie, tu widzę samego Jeffa Johns, y, Jeffa Johnsa. Właśnie George Perez to rysuje, świetnie to wygląda. Petarda. O, fajnie. No, zobaczmy okładkę. No, fajnie wygląda. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. No jest dużo tych rozkładówek, ale widzicie, tu nawet na tych zwykłych kadrach to wygląda całkiem fajnie. To jest właśnie bardzo tak skrupulatnie, szczegółowo narysowane. Może być ciekawy komiks. Zobaczymy, dokąd on zaprowadzi. Tu w ogóle widzimy jakieś inne wydarzenia. Pewnie jak się człowiek z tym zapozna, przeczyta tutaj ten esej, to będzie wiedział, do czego to idzie i gdzie to można fajnie usadowić. No ja obecnie nie kojarzę, ale wygląda fajnie. No zapowiedzi są, ale tu przecież będą te zapowiedzi ważniejsze. Już pewnie i tak to wszystko widzieliście. Dobra, tu jest Batman i Killer Croc. Świetna okładka, taka bardzo kryminalna, taka w stylu naprawdę Batmana, który zaraz spadnie na tego przestępcę i im go przetrąci. No i z tyłu tutaj wygląda mi to na rysunek Jima Aparo, ale czy to on? Zobaczymy zaraz. No i tutaj zawiera zeszyty, no jest ich trochę. Batman Detective Comics od pięćset dwadzieścia trzy do pięćset dwadzieścia sześć, Batman trzysta pięćdziesiąt siedem do trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Też będzie miał około dwustu stron, bo jest bardzo zbliżonej grubością. No zobaczcie, sto osiemdziesiąt siedem, więc jestem blisko tej dwusetki. Jeszcze dochodzi, wiadomo, parę tych kartek, stron dodatkowych z dodatkami. Co my tu mamy? Dużo twórców, ale coś takiego, co mi wpadnie w oko, czy będzie tutaj Danny Jurgens, ok.
I nie widzę Jima Aparo. No, kurczę. Ale cóż. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Tutaj mamy Batmana i Salomona Grundy. No, mamy taką klasyczną kreskę, fajną właśnie z tych lat. Właśnie lat, nie powiedziałem wam znowu lata. No, widać tu osiemdziesiąty trzeci, trzeci, trzeci. No, kończymy w osiemdziesiątym trzecim, czyli tak spoko. Te rysunki jak na tamten czas, no to dalej są fajne, dalej cieszą oko. Czytelnikom ten semik te rysunki są przyjazne dla oka i takie znajome, choć nie są to ci twórcy, których znamy. Ale wygląda właśnie tak, zacnie wpisuje się właśnie w tą stylistykę tych komiksów, które czytaliśmy właśnie w latach dziewięćdziesiątych i pasuje mi to. Dla mnie to będzie jeszcze taka dodatkowa taka perełka do kolekcji. Fajnie, że to się dzieje przed kryzysem, fajnie, że to się dzieje, fajnie, że wydali taki komiks sprzed kryzysu z takim klasycznym bardziej Batmanem. Obecnie mówi się, że classic Batman to ten Batman pokryzysowy, czyli no już można powiedzieć taki wchodzący w te lata dziewięćdziesiąte. Oczywiście Egmont o to dba, żebyśmy mieli te komiksy. Może cofną się niedługo bliżej tego kryzysu z tymi klasykami, no ale tu możemy sobie poglądać, co było jeszcze przed. I to będzie na pewno fajna taka perełka, nawet jeżeli będzie trochę nużąca, a może nie. O, tu jest ten kadr z tyłu. Fajnie to wygląda. No widzę teraz, że to nie jest Jim Aparo, ale fajnie by było, żeby chociaż tu jakiś jeden zeszyt od niego wyszedł. Spoko, luz, jest ok. Podoba mi się to. No i tu mamy znowu galeria złoczyńców Batmana. Fajnie wygląda. Fajnie tu Batman wchodzi, tak jakby oni sobie tutaj relaks przy fajeczce, a tu Batman spadnie zaraz na nich i ich połamie. No, coś na pewno pękło. Batman i Killer Croc. Jak na komiks z Killer Crokiem, gdzie raczej tą dwójkę, gdy się spotka, no to wiadomo, duże mordobicie. To tu całkiem sporo komiksów, jak przekartkowałem, to jest sporo takiej gadaniny, czy pewnie rozwiązywania jakichś zagadek i takich, wiecie, kryminalnych spraw, więc to jest też fajnie, no ale tutaj złoczyńców już jest więcej, więc może się więcej dziać. Czyżby to Swamp Thing był? Czy Killer Croc? No nie wiem. Nie Killer Croc, ale no tu wygląda tak. Wydaje mi się, że może być fajna z tego lektura, taka wiecie, w retro stylu. Kończymy komiks na sto osiemdziesiątej siódmej i mamy tutaj jakiś właśnie esej, co nieco o Batmanie z tamtych lat. Może być ciekawa lektura, na pewno taki komiks dopieszcza naszą kolekcję. Jeszcze dla Batfan, Batfanów to jest na pewno pozycja Obowiązkowa, będzie co czytać, co oglądać. No ładnie można sobie dołożyć do kolekcji. I tak, mówiłem przy Justice Society, że czekam te pięć numerów na ten tom, bo to jest kontynuacja właśnie stricte tego komiksu. To będzie coś fantastycznego. Znowu mamy tutaj Alexa Rossa jako y, człowieka odpowiedzialnego za te okładki w Justice Society, więc to fajnie, że wychodzi tak szybko. Nie wiadomo, kiedy wyjdzie tom drugi, ale to oby też nie czekali za długo, żeby to się zamknęło w sześćdziesiątce, nie będzie takich dalekich rozjazdów. No i tutaj coś z synami głównych herosów D C, Batmana i Supermana. Nie wiem, czego się potem spodziewać. Zobaczymy. Czekam na kolejną przesyłkę. Tak by wyglądały te tomy ode mnie. Podsumowując, fajne dwa komiksy tutaj widzę. Tutaj coś nowszego, tu jest coś starszego. Obydwa są zachęcające. Natłok bohaterów czy nas zmęczy? No oby nie. Na pewno tutaj obroni się komiks graficznie. Geoff Johns pisze zresztą, on potrafi wpisać tych super bohaterów, tak żeby to było przyjemne. No i tutaj, tutaj mimo iż to jest starszy komiks, to jednak daje kredyt zaufania i jestem ciekawy tej lektury. Ode mnie to będzie wszystko. Dzięki za obejrzenie filmu. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!